ich Towarzystwo Filomatów – Miłośników Mądrości. Podczas wspólnych spotkań czytali przygotowane wcześniej referaty oraz dyskutowali. Niektórzy z nich czytali swoje tłumaczenia łacińskich wierszy. A oto i filomati. Adam Mickiewicz – przyszły profesor literatury słowiańskiej w College de France w Paryżu, najwybitniejszy polski poeta. Jan Czeczot – poeta i bibliotekarz. Ignacy Domejko – przyszły profesor geologii i rektor Uniwersytetu w San Diego. Józef Jurzaski, tłumacz łacińskich wierszy Horacego. Józef Komaleski, przyszłości odwiedzi Syberię i Daleki Wschód, autor słownika mongolsko-rosyjsko-francuskiego. Onofryd Pietraszkiewicz, w przyszłości ukryje i przechowa archiwum filmackie. Tomasz Uzan będzie zajmował się badaniem bogactw mineralnych Uralu. Oczyku. I kształtem do przeciwnego wyrzucone pies. Ach, jak tam zimno musi być w grobie, to tak dwa lata. Weźmie, ja umrę przy tobie. Nie lubię świata. Ufajcie mego oku i szkiełku. Nic tu nie widzę dokoła. Dziewczyna tu bezmarlone bredzi, a gmin rozumowi plusi. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie. Czucie i wiara, silni, Mówi do mnie, szkiełko i oko. Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem, zamiast o podsłup na wzgórze. Tam przed cudownym obrazu, poważnie zmówcie paciórę. Tato nie wraca ręki i wieczorem, wełzanko czekam i wchodzę. Rozlały rzeki, pełne pełne zwierzaworek, i pełno zbójców na drodze. Słysząc to, dzieci biegną wszystkie razem, zamiast o podsłup na wzgórze. Tam przed, przed cudownym klękają obrazem i zaczynają pać górę. Znajdują się kończą kraje. W prawo i zręcznym załostem. Którego śpiew na dolinach, w przodem życzą kajdów. Już stary cerkiem w niej puszczy pisowi. Obudzko nic zrobić, a za co nic okrośno. A w tym krośno mówię. Czy tam jest siedział, czy dusza zagrabia że o północnej godzinie nikt jak najstarszy człowiek w miejskich bezduszy, nie wie. Bo skoro północ nadleczy zasłony, cerkiew się strzaskiem tłoknie. W pustej wolnicy dzwonią same zgody, w chrustach coś huczy i ksyka. Czasami tłumek okaże się do Domowa rzeka moja, gdzie są wody, które niegdyś czerpałem w męce dłonie, na których potem dzikie pływałem po stronie sercu niespokojnemu szukając opłody, u Laura, patrząc z lubą na cień swej urody, Lubiła włos zaplatać i zakwiecać w skronie, tu obraz jej malowany w srebrnej faliłonie, Sami nie mąciłem zapalenie z młody, Niemnie, domowa rzeko, gdzie są tamte zdroje, A z nimi tyle szczęścia, nadziei tak wiele, Kiedy jest miłe, latek dziecinych wesele, mi się burzliwego wieku niepokoje, chęty jest laura moja? Gdzie są przyjaciele? Wszystko przeszło, a czemuż nie przejdą łzy moje? Chociaż zmuszona nie będziesz porzucić, Jeżeli serca nie zmienisz w kochaniu, już nawet nie chciej mnie zasmucić, I rozstając się nie w chorostaniu. i rostaje čije đnje